Siemaneczko ludziska, z tej strony Miki, a dzisiaj słuchajcie, taki bardziej odcinek bonusowy, specjalny, trochę krótszy, ponieważ nie mam trochę też czasu nagrywania, gdyż teraz egzaminy przede mną, ale jeszcze jakiś odcinek, mówię, trzeba nagrać, żeby coś ciekawego wam pokazać, a mianowicie dzisiaj zajmiemy się takim dokładniejszym przeglądem siewnika Maschio Gaspardo tej Magiki, który ostatnio sobie właśnie, słuchajcie, siałem buraczki na filmie z Kaziem, ale chciałem wam go przedstawić tak osobno, ponieważ też dużo osób pisało, jak tutaj wszystkie opcje w nim działają, jak to tam się wybiera, dodaje i tak dalej, więc mówię, nagram taki odcinek i wam zademonstruję. Przy okazji mogę was zachęcić, żebyście po prostu na ten siewnik zagłosowali w mod conteście, no, kompoście, w mod conteście, ponieważ uważam, że ten mod jest w 100% po prostu w 100% ambitny na to, żeby to po prostu wygrać i pokazać, że potrafią bardzo fajne mody ludzie tworzyć do farminga, które bardzo nam umilają grę. Ale dobra, kupimy sobie siewnik i siewnik tutaj, słuchajcie, o pyk, w zakładce siewniki oczywiście. Oraz naprzód kupimy sobie, słuchajcie, do Maschio tutaj, o, zobaczcie, no na nawóz po prostu. I jeszcze wypadałoby jakiś ciągnik. Ciągnika mamy tu Fendta 1050 Vario, ale on jest trochę za duży pod ten siewnik, więc sobie to odpuśćmy. I myślę, że po prostu sobie kupimy jakiś tutaj coś, właśnie, może być też fendzik. Myślę, że fendzik będzie też spoko, tylko sobie zwiększymy maksymalnie silnik. Kolor trochę też zmienimy. I damy mu szerokie opony. Ok, dobra. Mamy nasz zestaw tutaj, słuchajcie. Najpierw sobie podczepimy siewnik. O, elegancko. Jeszcze może przyjrzyjmy się trochę tak z zewnątrz. No jak widzimy, wszystko jest tutaj pięknie dopracowane, cudnie to wygląda. I słuchajcie, zaraz sobie jeszcze go podczepimy i obczajmy wszystkie funkcje, ponieważ na MP delikatnie coś mi tam nie działało tak jak powinno w 100%, ponieważ trochę miałem problemy z tym rozstawem oraz tej rury nie było, co trochę też mnie zdziwiło delikatnie, ale na singlu wszystko ładnie, pięknie śmiga. Ale być może to był tylko u mnie jakiś też błąd. A, dobra, niech on się jednak złoży. Pyk. O, dobra. Podczepiamy sobie teraz naprzód do niego pojemnik na nawóz. Pojemnik w sumie rozsiewacz, ale no tak jako pojemnik służy, nie oszukujmy się. No i pierwsze co od razu mamy rury. Zakładamy sobie rury na M, słuchajcie, podchodzimy I M. I co jest ciekawego, akurat w tym ciągniku z tym problemu większego nie ma, bo zobaczcie, że to nam wszystko w sumie ładnie pasuje. Ale słuchajcie, możemy sobie, proszę ja was bardzo, Poczekajcie, o. Możemy sobie, jak klikniemy sobie M i na page, przepraszam, na plus i na minus na numpadzie, możemy sobie te rury dowolnie podnosić, opuszczać, żeby tak nam pasowało, żeby było ładnie. Czyli teraz mamy, trochę podnieśliśmy w tą stronę, możemy sobie również na przykład, jak nam to nie pasuje, trochę o prawo, lewo i tak dalej. Ale my sobie spasujmy, żeby było tak, będzie to wszystko idealnie nam pasowało. Do tego to nie jest wszystko, ponieważ jeszcze musimy sobie kupić, no w sumie nie musimy, ale możemy sobie kupić komputer. Tak, zobaczcie, mamy Maschio Gaspardo. Komputer, pojawia nam się takie oto pudełko, które też musimy oczywiście otworzyć za pomocą klawisza M, nie M. Czekajcie, przeniesiemy sobie trochę ten komputer, o. Za pomocą klawisza O, elegancko. Teraz możemy sobie, proszę ja was bardzo, podejść z tym bardziej do ciągnika. Ups. Klikniemy sobie I oraz nam się zamontował właśnie teraz ten komputer. Po czym pudełko od komputera możemy sobie ładnie odłożyć tutaj na przykład, o, powiedzmy na krzesło. Nieważne. I teraz co? Zacznijmy od tego komputera. Mam w środku komputer. Proszę bardzo. I tak, co ten komputer nam tu, co możemy w ogóle z tym komputerem zrobić tak naprawdę? Możemy z nim też zrobić trochę rzeczy. Z tym, że poczekajcie, o, na U to było, na U. Po kliknięciu U możemy sobie, załóżmy nim, zobaczcie, zmienić sobie jego wszelkie pozycje, co jest bardzo fajnym plusem. Oddalić, przybliżyć, co też jest bardzo fajne. Ostatnio w ogóle to odkryłem, wcześniej tego nie widziałem, jak nagrywałem odcinek z tego, z Kaziem. Oraz przede wszystkim zmienić sobie jego zupełnie położenie i tak naprawdę możemy sobie go do góry dupą nawet odwrócić, <laughs> jakby nam czymś to pomogło. Ale uważam, że to jest zarąbiste, możemy dostosować pod siebie elegancko. No przypuśćmy, że ja bym chciał tak jak teraz to, żeby to po prostu miało na widoku. I dobra. Okej. Więc teraz tak, już mamy cały zestaw. To słuchajcie, trzeba by było napełnić. Napełnić, czyli sobie kupimy tutaj, halo. Gdzie są palety? Palety. Kupimy sobie nasionka. Załóżmy z dwa worki, worki z nawozem, ze trzy worki. O. I elegancko, dobra. Oczywiście standardowo tak, na przodzie mamy zdejmowaną plandekę, pokrywę, która się ładnie nam zwija. Możemy sobie podejść i tutaj mamy za pomocą przycisku, proszę was bardzo, nie M. Czekajcie, to się, a, przepraszam, C. O, otwiera nam się ładnie składaczek, możemy sobie opyk, zajrzeć. Ale dobra. My byśmy chcieli trochę nawozu napełnić. Napełnia nam się elegancko. Pojemność to jest coś koło dwóch ton na przodzie tutaj. Niecałe chyba to na 800, jakoś tak to powinno wejść. No, zobaczymy.
A nie, to na 200 jednak, a jednak mi się jebło. Zamykamy sobie, o, złożymy sobie schodeczek elegancko. Oraz kolejna sprawa, otwieramy sobie wszelkie komory. Tutaj mamy te 4 komory większe, jakby na górze to jest też na nawóz dodatkowy. Nam się napełnia elegancko. No a resztę, no to komory na ziarno tutaj, proszę was bardzo, o, napełnimy sobie. W tym wypadku załóżmy, tutaj jest kukurydza. Niech nam się napełni, wyjedziemy sobie i zaraz będziemy to dalej wszystko rozkminiać. Zamkniemy sobie oczywiście wszelkie klapy. I zaraz zaczniemy się bawić, słuchajcie, z tym siewnikiem. Z tym, że poczekajcie, mam jakieś pole skultywowane? Obawiam się, że nie. Rodzaje roślin jeszcze na szybko sobie weźmiemy. Wszędzie coś rośnie pewnie. A nie wszędzie pewnie. No pojedziemy sobie na farmę w tym czasie i zobaczymy, jak to wszystko będzie podczas jazdy się zachowywać. Ogólnie co jest bardzo fajna, każda sekcja tutaj jest po kolei jakby amortyzowana. I jak zahaczymy o ziemię czy o coś, to po prostu te sekcje nam się pojedynczo tam wyginają tak fajnie. I to jest też naprawdę fajny efekt. I stwierdzam jeszcze raz, że to jest najlepszy mod do farmingu. I będę teraz w kółko siał kukurydzę, buraki i słonecznik, bo takie nam daje możliwości ten siewnik. Bo mi się tak podoba. No. I tyle. Ale dojedźmy sobie na pole, żeby przetestować tutaj wszystko bardziej tak w pracy, bo tu jest naprawdę sporo ustawień, które wam zaraz zademonstruję. Powiem wam, że rozgryzienie tego siewnika też mi chwilkę zajęło i tak do końca nie mam pewności, czy to jest na pewno wszystko, bo ten siewnik ma w cholerę tych funkcji. Dobra, przede wszystkim sobie dojedziemy na pole, rozłożymy sobie naszą maszynę. Proszę bardzo, rozkłada nam się elegancko tutaj rama, rozsuwają się sekcje. Zobaczcie, jak te węże, wszystko to nam się ładnie wydłuża. Nie ma żadnego takiego przenikania przez siebie, wszystko jest takie, no, bym powiedział, do ostatniego, słuchajcie, momentu dopracowane. No i teraz tak, wyjdziemy sobie i zaczniemy sobie może od góry. Na page up, page down, przypominam sobie, zmieniamy ustawienia. Możemy sobie zmienić, słuchajcie, ja was tutaj proszę. Co możemy zmienić? Przykładowo, o, halo. Weź mi tu wyjdź. Rozstaw, jak się nie mylę, tak? Ej, bez kitu, czemu się to... To się jakoś zmieniało, no. No i teraz będzie, że Miki, bo ty tutaj wcale nie wiesz, jak to się tym obsługuje. Potem, bo to muszę zmienić. Dobra, potem to wrócimy do tego, ale potem. Kolejna sprawa, wysokość kółek.
Która jest, zobaczcie, regulowana z tyłu nawet na kolbkę, nawet nam się tutaj elegancko. Widzicie, możemy sobie zmieniać te kółeczka jak chcemy. Wszystko ładnie zatrzaski, kolbeczki jeszcze możemy sobie opuścić. Mamy bodajże do... Aha, mamy 13 regulacji aż, więc no jest tutaj naprawdę w czym wybierać. Kolejna sprawa, pyk. Docisk, tak? Jak się nie mylę, to chyba z tyłu jest docisk. Chyba docisk jest właśnie na tych wigience. No i tu mamy akurat 7 regulacji, czyli tyle, ile jest tutaj ząbków. Zobaczcie, że wszystko nam pięknie, każda jedna regulacja wchodzi, wszystko działa i sobie o, dociśniemy załóżmy na maksa, na jedynkę. Czy to jest może najlżej, nie wiem, bo nie jestem znawcą siewników, ale no wszystko nam tutaj ładnie się to zmienia. Kolejną sprawą zapadeczki. Tutaj mamy regulację kolejną, którą też możemy sobie wystawić. Jak widać 12 regulacji, wszystko pięknie w skali nam się trzyma. Załóżmy sobie, zrobimy tak. Kolejna sprawa, poczekajcie, gdzie wam to pokazać? Możemy sobie też to wszystko obrócić. Tylko gdzie nam to się rusza? Halo, żeby was nie skłamać teraz. Czegoś nie, jednej rzeczy nie było widać na pewno. Ale która to była? Czy to było to? Bo nam się przekręca na tej przekładni, ale nie chcę was skłamać, czy to... Bo coś, jedną rzecz na pewno nie mogłem znaleźć, to się kręci. Ale gdzieś to się kręci. Kolejna sprawa, no to po kolei sobie możemy roztwierać tutaj, no o, proszę was bardzo, nasionka od nawozu. Dalej znaczniki, co jest też bardzo fajną i ciekawą sprawą. Możemy sobie na przykład, słuchajcie, zmienić poziom, wygięcie tego znacznika, co jest też dosyć ciekawym bajerem. Zobaczcie, o. Możemy sobie zmienić, na jakim ukosie ma i załóżmy, że ma sobie iść tak. Kolejną sprawą możemy mieć talerze okrągłe bądź zębate, znaczy takie no ząbkami, ja sobie wezmę akurat dzisiaj okrągłe. Regulujemy dalej, poczekajcie, teraz będzie dozownik nawozu. Redlice, o, widzimy jeszcze, no tu nam się wszystko podnosi. Nawet wszystko na miarce jak idealnie pasuje, zobaczcie, śrubki nam się ruszają, obkręcają, no to jest po prostu coś pięknego, coś niesamowitego. Kolejna sprawa właśnie nam się będzie, o, tutaj to jest bodajże chyba nawóz idzie, nie? Bezpośrednio pod ten, na dwie głębokości możemy sobie tu ustalić, pewnie coś w tym stylu i tak dalej. No w realu jakbym wiedział jakąś więcej, jak to wszystko co na czym polega, to bym wytłumaczył, ale znawcą siewników nie jestem, nie będę, bo jakoś nigdy, słuchajcie, w siewnikach nie siedzę takich, ponieważ no nie sieję kukurydzy, nie sieję buraków ani takich rzeczy, więc jakoś mi to nie jest potrzebne. No więc to mam regulację oraz kolejna sprawa, tutaj nam się rozstawia, słuchajcie, znaczniki. To znaczy, że możemy sobie regulować przesuw, ale to może rozłożę znacznik, żeby bardziej to było widoczne. Zobaczmy, mamy znacznik taki długi, może drugi będzie, a dobra, zresztą. Niech będzie jednak ten. I możemy sobie regulować, gdzie ma się znajdować tutaj nasz znacznik, tak, nasz talerz, który będzie nam wyznaczał kolejną trasę. Dosłownie możemy sobie ustawić tak idealnie, jak to chcemy i co jest naprawdę dużym, ale to dużym plusem, bo no czasami jak się gra realnie na znaczniki czy coś, no to ten znacznik nie pasuje i trzeba się do niego dostosowywać wszystko, a tutaj możemy sobie znacznik sami do siebie dostosować. Słuchajcie, jeszcze jedną rzecz chcę zobaczyć, niech nam się teraz to wszystko ładnie złoży. Aha, nie złoży nam się ciągnik zgasł, ale to złożymy. I jeszcze jedną rzecz sobie zobaczymy. Oczywiście na komputerze będzie nam tutaj pokazywana prędkość. Zaraz zobaczymy. Jeszcze, aha, nie. Złożył się? Złożył się. Bo słuchajcie, chcę coś jeszcze sprawdzić, że ten rozstaw. Jak się regulowało ten rozstaw? No i teraz kurczę. Aha, chyba musimy pierw to jakby rozkompletować. No kurde, nie! Teraz robiłem błąd. O właśnie, teraz wam powiem, że... Powiem wam, czego nie wolno robić w tym siewniku. Nie wolno odczepiać przedniego, słuchajcie, naszego rozsiewacza, powiedzmy, jeżeli nie ma gdzieś obok palety, bo nam ta rura znika. I ta rura nam się powinna pojawić właśnie na palecie, tak? Jeszcze sobie odczepię na chwilę siewnik. Ja sobie podejdę. Ale nie, dobra. Właśnie, ja tego nie testowałem jeszcze. Czy nam się ta rura tak to pojawi, czy nie pojawi nam się ta rura? Ale chyba nam się nie pojawi. Chyba zrąbałem trochę sprawę, co? No, zrąbałem sprawę, wybaczcie. W każdym bądź razie, słuchajcie, sprawa taka, nie odczepiajcie tego, że chcecie mieć rurę, to nie odczepiajcie tego nigdzie na polu. Zobaczmy, jak nasze znaczniki będą znaczyły jeszcze. Generalny test na polu. Znaczniki ładnie nam tutaj znaczą, tylko to właśnie, o, kręci nam się teraz elegancko. Na komputerze nam pokazuje, proszę ja was bardzo, prędkość, jakby na nasze te cztery sekcje, powiedzmy, coś w ten deseń. Ile hektarów zasieliśmy, czy mamy licznik hektarów. Kolejną sprawą mamy, co jeszcze mamy? Czas chyba, jak się nie mylę, czas. I chyba jeszcze coś też mamy, tylko tutaj, czekajcie, przybliżymy sobie ten komputer. Zresztą nawet zobaczcie, że jak, o, nam się zmieniają te przyciski i możemy sobie pyk.
Na każdą jakby sekcję poprzełączać. Ale ja chcę go sobie przybliżyć. Żeby pojąć tam wszystkie rozstawy tutaj, to jednak trzeba trochę spędzić. O, teraz. Nie teraz. O, przybliżymy sobie go maksymalnie. No może to nie jest maksymalnie, ale tak jak o. Tak, żeby był przed nami, zobaczymy, co nam tu jeszcze wyświetla. Znacznik sobie zmienimy. Bo od razu, co jest ciekawą opcją, też nam się znacznik, słuchajcie, podnosi, jak podniesiemy siewnik. I akurat mamy tu znacznik na środeczek idealnie, powinien nam pasować. Tak, pasuje nam? No, ładnie idzie. Co tu jeszcze mamy? Kurczę, nawet sam nie wiem. Tu mamy chyba obroty, tylko obroty trochę by <laughs> nie zgadzały się, trochę byłyby za małe, jeżeli chodzi na dole. Ale jeszcze mamy te 2.6, nie wiem do końca, czy to jest wysiew jakiś nasion. To jest chyba na sekcji, nie? Czekajcie, mamy tutaj przełączanie na tych sekcji i coś ten deseń. A to są obroty na dole, okej, to są obroty. I zobaczcie, podnieśliśmy siewnik, znacznik nam się elegancko schował. A właśnie, jak to jest? Jak teraz opuszczę siewnik, to mi się znacznik nie rozłoży. Musimy sobie rozłożyć go samemu, no spoko. No, ale ogólnie ludzie, jeśli chodzi właśnie o ten siewnik, to chyba by było na tyle. Zobaczcie jeszcze, jak to ładnie wszystko pyk, opuszcza się, podnosi, wszystko jest jakby oddzielnie amortyzowane, animacje wszelkie posiada, wszystko pięknie, jak najbardziej. Jeszcze jedna fajna sprawa, która no po prostu mnie jeszcze urzekła osobiście, taki mały smaczek. Zobaczcie, jak zarąbiemy na przykład jedną sekcją o coś, o, to nam się ta jedna sekcja jakby tak, o, widzicie, podnosi, to po prostu to jest coś pięknego, no. To jest dla mnie magia i ja stwierdzam jeszcze raz, że to jest najlepszy mod na mod konteście i na już na pewno na niego zagłosowałem, słuchajcie, i wy również możecie go wesprzeć, jeżeli też tak uważacie, jeśli zgodzicie ze mną, że ten mod powinien wygrać ten konkurs, więc w sumie ja wam dziękuję za oglądanie. Dzisiaj taki właśnie odcinek głównie poświęcony temu siewnikowi, ponieważ uważam, że warto było to zrobić. No a jak wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę, subika, który zostawił, oraz odwiedźcie tu właśnie te media społecznościowe, bo tam się czasem coś dzieje na Snapie, czy na Fejsie, czy na Instagramie. Można jakieś zobaczyć fotki z tam jakichś poza planami filmowymi, czy właśnie z planów, czy coś w tym deseń po prostu, więc ja dziękuję. Do usłyszonka, do zobaczonka, cześć!